Ponawiam i ponawiam testy i nie mogę się zdecydować, który to zapach z tych laboratoryjnych JMP jeszcze bym chciała poza już wybranym i już u mnie tytonio różem, Tobacco Rose oraz wybranym, potestowanym wcześniej Oriental Wood, które dla mnie nie są ani orientalne, ani drzewne, ale są niezwykle, że tak powiem, urzekające dla mnie i budzące pewne skojarzenia i tak dalej, i tak dalej. Trzeci, aha, przypominam oczywiście opcja pełny ekran. Trzeci testowałam, ponawiałam testy Patchouli oraz Wood Orange czy Orange Wood, dlatego że oba zapachy w pierwszym zetknięciu bardzo mi się spodobały. Zdecydowanie Patchouli wygrywała mocarnymi, wręcz zabójczo mocarnymi parametrami. Natomiast pomarańcza była tak niezwykle urokliwa, tak niezwykle szlachetna, tak niezwykle rześka, orzeźwiająca, hesperydowa i po prostu tak rzadko mamy idealną pomarańczę w perfumach. Z mandarynką jest dużo łatwiej. Ta pomarańcza to ulotna, to po prostu syntetyczna, cukrowa, niecukrowa, z wanilią. Niestety nie wypada to dobrze. Natomiast tutaj mamy przepiękną, iście naturalną, rozkrojoną pomarańczę, niezwykle soczystą, hesperydową, faktycznie taką troszeczkę musującą, troszeczkę soczystą, troszeczkę rześką, troszeczkę goryczkową, to też jest wyczuwalny grejpfrut, troszeczkę liści porzeczki. Natomiast idzie to w stronę faktycznie drzewną, troszeczkę takiej wyczuwalnej. Ja już w tym momencie nie pamiętam nut, ponieważ sprawdzałam to nuty przy wyborze właśnie zapachu na początku, ale powiem szczerze, jest faktycznie idzie w stronę drzewną. Bardziej bym powiedziała taką troszeczkę przełamaną, duża rola tej drzewności i taką, powiedziała, troszeczkę lekko wetiweru nuty również wyczuwam. Natomiast paczula jest niezwykle mocarna, jest urokliwa, jest zmienna. To jest taka piwniczna, to chemikaliowa, to przybrudzona, to słodkawa. Jest inna, jest trochę trudna, jest niesamowicie ekspansywna. I taki dylemat.